Można chyba ten bieg trochę porównać do Krynicy, bo też mm, profil trasy jest podobny. Tam przewyższenie na stu kilometrach jest cztery tysiące czterysta metrów, więc patrząc na, na taki obrazek, to wydaje się, że to jest dosyć łatwy bieg pod względem biegowym. No, to były zawody mm, Ultra-Trail Australia, które odbywały się właśnie w maju. Tam odbywają się dystanse cztery. Pierwszym biegiem jest bieg na dwadzieścia dwa kilometry, poprzedzający całą rywalizację biegu głównego, który, który jest później. I następnie są biegi na pięćdziesiąt kilometrów i na sto kilometrów i jest jeszcze jeden bieg na schodach, nowa impreza na dziewięćset pięćdziesiąt trzy schody, które, które kończą cały bieg na pięćdziesiąt na sto kilometrów, ale głównym, głównym imprezą jest bieg na sto kilometrów. To jest bieg, który znajduje się niedaleko Sydney, w takich górach, które nazywają się Blue Mountains, jedna z największych atrakcji Australii. Ciekawe miejsce, bo łączy takie góry w wysokości do tysiąca dwustu metrów. Są kaniony i są też lasy tropikalne i jest dużo eukaliptusu.
O!
W związku z tym jest ta nazwa Blue Mountains, bo ten eukaliptus jak paruje, to jest taki niebieski kolor. Bardzo ciekawe miejsce, bardzo znane, jeśli chodzi o Australię i atrakcje.
Mhm.
I faktycznie to był pierwszy start zagraniczny i pierwsza stówa w moim życiu. E, więc no, taka droga jest, żeby się wydłużyć w tym, w tym ultra. E, I rozmawiałem z tymi zawodnikami, każdy się dziwi, że to jest pierwszy start na stówę, a gdzieś tam biegliśmy w okolicach piętnastego miejsca. Trudnością jest druga część dystansu, na której jest siedem tysięcy schodów. I te schody wybijają z rytmu, bo półmetek minąłem w czasie cztery czterdzieści pięć i mówię, dobrze się czułem, fajnie, no mówię, no trudnością będzie ta druga część, bo jest dużo schodów i faktycznie później to tempo trochę spadło.
Proszę za, na jakim dystansie siedem tysięcy schodów?
No, mówią, że na całym dystansie, ale powiedzmy, że dziewięćdziesiąt procent jest na, na drugiej pięćdziesiątce. Celem takim od samego początku było top dziesięć, bo chciałem bardzo być w tym top dziesięć, bo to był bieg U T W T, także to był naprawdę niezła śmietanka się zjechała. I trochę to porównuję tak do tych moich biegów pierwszych, kiedy biegałem w Polsce, w biegach górskich. Zawsze zaczynałem gdzieś tam z tyłu i się tak przedzierałem do przodu, wygrywałem i, i, i zawsze to był taki przypadek trochę. Bo na pierwszym punkcie byłem trzydziesty czwarty, potem byłem dwudziesty piąty, dziewiętnasty, siedemnasty, piętnasty, trzynasty, jedenasty i, i na osiemdziesiątym chyba piątym kilometrze wszedłem na miejsce dziesiąte, to byłem mega szczęśliwy.
Mhm.
Biegniesz, nikogo przed tobą, nikogo za tobą, jest, są góry i cisza, także tutaj jest, jest tak dużo, duże porównanie tak do takich biegów w Polsce.
Mhm.
Tak w Polsce też jak biegniemy gdzieś tam w czołówce, to nikt przed tobą, nikt za tobą, czasami gdzieś tam się miniemy, ale to przy końcowych dystansach rzadko to się zdarza. Chociaż miałem dwa kryzysy, gdzieś na sześćdziesiątym trzecim kilometrze, jak się pojawiła duża ilość schodów, a profil pokazywał, że ma być łatwo, a, a mocno tam zwolniłem i dogonił mnie jedenasty, dwunasty zawodnik, bardzo doświadczony i widać było, że jest mocniejszy na tych schodach. To miałem taki kryzys, ale gdzieś tam szybko się poratowałem, wiedziałem co zrobić, miałem spokojną głowę, mówię, jest kryzys, ale można go przezwyciężyć.
Mhm.
Doświadczenie gdzieś tam pokazało, że można to zrobić, a fajnie, bo można jechać w jakieś ciekawe miejsce i zobaczyć, jak to wygląda, a przy okazji zmierzyć się z najlepszymi na świecie.